Uwaga, uwaga! 4FUN KIDS świętuje trzecie urodziny! To już 3 lata pełne wspólnej zabawy i nauki. Przesyłamy moc życzeń dla naszych małych widzów i rodziców. Z tej okazji przygotowaliśmy dla Was wyjątkowy konkurs. Do zdobycia są kolorowe czapeczki, worki i smycze 4FUN KIDS oraz zestawy LEGO.
Ale te gazety są super.
Jak wziąć udział? To proste! Nagrajcie na TikToku taneczne popisy waszych pociech przy dźwiękach hymnu 4FUN KIDS Dzieciaki for Fun
4FUN KIDS bawimy, ślicznie się uczymy, razem też śpiewamy, wielką frajdę mamy.
i oznaczcie filmik hashtagiem urodziny 4FUN KIDS. Codziennie nagradzamy najbardziej kreatywne filmy. Czekają na Was super czapeczki 4FUN KIDS oraz LEGO, LEGO Friends, LEGO City i LEGO Duplo. Czekamy na Wasze prace. Regulamin konkursu www.forfunkids.pl.